Siemka, to eMKa, witam Was na kolejnym odcinku z serii od 0 do Albiończyka. Dzisiaj sobie porozmawiamy o tym, jakie są ceny tych rzeczy z tropienia, które możecie zdobyć, jak szybko się to zdobywa i solo, czy w grupie, jak to się opłaca, takie rzeczy. Także zacznijmy od spojrzenia na market. W tym momencie, jak to sprawdzam, mamy 9 rano, czyli 20 godzin. Tylko 20 godzin minęło mniej więcej od momentu, kiedy można było zacząć po prostu korzystać z tego kontentu, od update'u. Jak sami widzicie, są artefakty do broni, tych nowych, po bardzo dużych cenach. No tutaj się sprzedaje to za jakieś 1 700 000, powiedzmy. Ok. I zobaczcie, jak to wygląda. Tych artefaktów jest naprawdę mało na markecie. I tu jest koniec. Więcej nie ma. Jakiś siódemkowy ktoś tutaj dropnął i jego sprzedaż tutaj widzę 4, 4 miliony, 5 milionów. Mniej więcej tak to się tutaj plasuje. Ale zobaczcie, jak dużo tych artefaktów w ogóle nie ma. Jak sobie klikniemy tutaj, na przykład w ósemkę, to tego w ogóle nie ma. Proszę bardzo, nie ma. Tutaj się sprzedał za 15 milionów taki. Tutaj za 10 milionów. Jakieś pojedyncze. Bo trzeba wbić sobie tracking na wysoki tier, żeby dopiero móc takie rzeczy dropić. Więc jak sami widzicie, no, 7 baniek. No całkiem fajne kwoty i to tylko, wiecie, w dużej mierze tutaj się pojawiają jakieś pojedyncze. Tutaj dopiero jest tego więcej. Ale i tak fajna kasa. Więc jeśli chodzi o artefakty, które są ultra rzadkie, to faktycznie jak wam poleci, to możecie kaskę fajną dostać. No, zaczynając tutaj od czwórkowego za prawie 2 miliony. No dobra, na tą chwilę oczywiście, bo tego będzie oczywiście na markecie coraz więcej i cena będzie dość szybko spadać. Ale to była ta najfajniejsza rzecz. Mieliśmy artefakty, a teraz czas na materiały, które są niezbędne do stworzenia tych broni. Jak sobie zobaczycie w drzewko, oczywiście tutaj, no to mamy na zwykłym, nieartefaktowym tą łapkę chociażby. A jak mamy artefakt, to potrzebujemy właśnie artefaktu i dodatkowo jeszcze tych części.
Więc każda z tych broni, czy artefaktowa, czy nie, będzie potrzebowała właśnie takich części pozostawionych przez te zwierzęta typu właśnie łapka czy szpon. No dobra, no to taka łapka siódemkowa, no to tutaj już cena jest znacznie mniejsza, nawet po 300 się sprzedało, o kurde. Znacznie, znacznie mniejsza. Więc tutaj już nie ma aż takich kokosów i no, dość ciężko to sprzedać, bo to tylko kilka sprzedaży się zadziało, także trzeba tego pilnować, przecenowywać. No jak widzicie tutaj na przykład już tylko 200 tysięcy. No to zobaczmy sobie na piątkowe, bo to siódemki były, nie? No to tutaj, no troszkę jest jeszcze kasiurki. 400 tysięcy, 400 tysięcy, a ten w ogóle tego chyba jest impa najłatwiej złapać, widzę, bo po 100 tysięcy już są wystawione. Bardzo szybko spadają ceny, a tutaj znowu tego w ogóle nie ma. No i trójeczka. Jest coś tutaj? Nie pojawiło się nawet. Ludzie chcą za milion to kupić, a nikt tego nie ma na markecie. Ale takie zwyczajniejsze, no to już jest tego pełno. I tylko z niektórych tak naprawdę jakaś kasa fajniejsza leci. 200 tysięcy za trójkowy, no to na tych najniższych tierach jesteśmy w stanie zdobyć coś takiego. Więc tutaj jeszcze jest ok. I te fragmenty zwierząt, takie specjalistyczne, przypisane tylko do jednego zwierzęcia, to jeszcze jest na tyle często się pojawia, że jesteście faktycznie na kilka stworków jedną taką część dropnąć. Powiedzmy na 3, na 4, najczęściej leci taka jedna rzecz. Także to już jest taka realna do zdobycia. A jeszcze mamy coś takiego jak remains, czyli pozostałości po zwierzętach. No i to już kosztuje grosze. Po jednym dniu 5000. Tak. To będzie potrzebne do wytwarzania tych enchantów do potek. I to już kosztuje grosze. Więc niestety na tym można się mocno zawieść, ale to wypada praktycznie z każdego tego stworka, więc tutaj no, czego oczekiwać, no, cena musi iść w dół. Wybrałem się na, można powiedzieć, wyprawę, żeby na czerwonych mapach spróbować sobie poszukać takich stworków, no bo na czerwonych mapach jest znacznie bezpieczniej niż na czarnych, bo widzimy, ile jest wrogów na mapie, dużo niebieskich jeździ, bo wszyscy chcą to robić. No i właśnie przez to, że wszyscy chcą to robić, to sorry. Ale mamy taką sytuację, że prawie tych śladów na czerwonych nie ma. Jeszcze jak grupą idziecie, te 4 do 8 osób, to jeszcze coś znajdziecie. Jako grupa, bo są te ślady. Ale na solo graczy na czerwonych mapach to jest przerąbane, żeby w ogóle coś znaleźć. Bardzo ciężko. Chyba że pójdziecie w jakichś takich godzinach, gdzie mało ludzi uczęszcza, to wtedy jeszcze. Do tego dużo osób jeździ, więc bardzo często wam przejeżdżają przez tego mopka. Jak grupa wam przejedzie, to wam wystraszy tego mopka i siema. No i po prostu piany można dostać, bo któryś raz już z rzędu Odstraszają mi tego mobka i muszę jeszcze raz i jeszcze raz. Bo to jest na tyle upośledzenie pomyślane, że nie kto wchodzi w kombat z tym mobkiem, tylko ile osób w tym okręgu się znajduje. Więc nawet jak ludzie tylko przejeżdżają wam, no to będą wam odstraszać mobka i musicie znowu go szukać i znowu, i znowu. Także na czerwonych jest bardzo słabo, niestety, no nie polecam. No chyba że właśnie w takich godzinach, kiedy jest mało ludzi. To wtedy okej, bo jest bardzo bezpiecznie na czerwonych i no i coś tam się da zrobić. No ale właśnie, na czarnych, jak się pójdzie, no to jak się nie jest na jakichś swoich mapach, gdzie jest dużo swoich ludzi, no to można mieć taki przypał, że po prostu wybijemy tego stworka, on nas odrzuca, gdzieś gubimy naszego mounta i wychodzi taka sytuacja, że po prostu dostajemy lanie, po prostu na łeb. Bo ktoś podjeżdża, widzi, że mamy pół HP, my nie mamy mounta, on siada, mob nas bije w ogóle jeszcze. Kurde, free kill. Dosłownie free kill, więc to jest słabe ogólnie. Dalej, co jest słabe, że trzeba za tymi wyższymi tierami, typu szóstka, czasami i 5, i 6 map przejechać, żeby w ogóle takiego mopka dostać. To jest w ogóle dziadostwo straszne. No ale dobra, już trudno. Ale największym dziadostwem jest to, że jeśli robicie to w grupie, to tak naprawdę robicie to wolniej, dostajecie tyle samo fejma, a wcale loot nie jest lepszy. Czyli o co tutaj chodzi? Najlepiej robić to solo albo duo, żeby nawet jak tam jedna osoba przejedzie przez tego stworka, żeby faktycznie nie wystraszyć go, żeby to jakoś szło. Te mopki mają znacznie mniej życia, jak są właśnie solo bite, no jakieś 20 tysięcy życia, a jak biliśmy go w grupie, to miał 100 tysięcy życia. Dodatkowo właśnie jak go bijemy w grupie, no to bardzo często nam ktoś to po prostu płoszył. Ktoś se przejeżdżał, my te mopki strasznie długo biliśmy w ogóle. Jak się solo to bije, to nie wiem, 2-3 razy tego mopka trzeba schitać i już jest. A jak go biliśmy grupowo, to czasami 7, 8 razy nawet trzeba było go bić. No po prostu myśleliśmy, że nas w coś wtrzepnie. I mniej więcej na godzinę, jak solo robię, to jakieś 4 jestem w stanie zrobić, a jak robiliśmy w grupie, no to około 2. Tak, tak, dosłownie. 2, 3. Więc jak robiliśmy grupowo, to to znacznie wolniej szło, czyli znacznie mniej expa w ogóle było, bo za skończenie tego tropienia jest dość sporo expa, chyba 3 razy tyle co za podstawowy ślad.
I do tego właśnie ani jeden artefakt nam nie dropnął. Ponad 2 godziny szukaliśmy tych stworków. Dostaliśmy tylko chyba jakąś trójkową łapkę do 200 tysięcy i jakąś siódemkową, ale to po prostu z kogoś. Nie z mobka, tylko z kogoś zabiliśmy i wzięliśmy. Także masakra. Jeśli chodzi o to, content miał być tutaj przeznaczony dla jakichś takich grup, a po prostu dla grup się to nie opłaca. Najlepiej robić to solo duo, gdzieś na uboczu albo na swoich mapkach i tyle. Szybko zakończycie każdą tą misję. Przez to, że kończycie szybciej tę misję, no więcej stworków robicie, to macie większą szansę, że wam coś wyleci po prostu. No i wszystko jest wasze, a nie do podziału w grupie, wiecie, o co chodzi. No właśnie. No właśnie. No nic. Jak dla mnie content jest totalnie beznadziejny i nudny. Strasznie dużo jeżdżenia i bardzo często za niczym, bo raz jeździłem 15 czy 20 minut za jednym stworkiem szóstkowym, żeby na koniec dostać dwie te cząstki zwierząt, które są warte 10 tysięcy w sumie. Także 20 minut za 10 tysięcy. Polecam, naprawdę gorąco. Że może na samym początku się to mega opłacało, te cząstki, teraz już prawie w ogóle. Jak wam nie wypadnie chociaż ta część zwierzęcia, ta łapka chociażby, to to już jest w ogóle nieopłacalne. No chyba że wypadnie wam artefakt, no to jest fajnie. Ale artefakt mi nie wypadł ani razu, a już robiłem to kilka godzin. Ale oczywiście jakiś widz mi napisał, że dropnął mu artefakt i sprzedał go za 30 milionów. Także wiecie. Jeśli faktycznie chcecie to robić, to teraz trzeba przycisnąć, bo potem będzie tylko gorzej. A jeśli chodzi o speckowanie tego, to dodajcie sobie wszędzie. Wszędzie automatyczne nauczanie, bo zobaczcie, jak to kosztuje. Po jednym punkcie nauki nie opłaca się. Dosłownie nie opłaca się robić tego bez punktów. Mamy dopiero od 10 poziomu, bierze nam 2 punkty. Więc to i tak są śmieszne wartości. Więc zróbcie sobie, jak już się bawicie w to, w ten nudny i mało opłacalny content, zróbcie sobie wszędzie automatyczne nauczanie, bo inaczej będziecie to robić kilka razy wolniej. Nie opłaca się. Przynajmniej, nawet jak macie mało punktów, przynajmniej w tym miejscu. Żeby jak najszybciej te wyższe tiery po prostu powbijać sobie. Nice. Dobra, także dzięki, że wpadliście, trzymajcie się, do zobaczenia na kolejnym odcinku, na kolejnym live'ie. Może jeszcze jako solo spróbuję tego poszukać, ale grupowo uważam, że ten content jest kompletnie nieopłacalny. Można próbować podejmować inne grupy, ale czy musicie wtedy szukać tych stworków? Możecie po prostu szukać grup. Także no następnego. Miałem już niskie oczekiwania odnośnie tego update'u, a jeszcze się zawiodłem.
Wczoraj jeszcze na testowym siedziałem, patrzyłem, czy coś się zmieniło. No nie, nic się nie zmieniło. Dzisiaj wchodzę do gry, patrzę, no z dupy sobie zrobili update'a, nawet nie wiadomo jakiego, bo widać, że na Awakenach ceny zostały pozmieniane.
Więc mówię, no dobra, no pozmieniali tu ceny, czyli może doszli do jakiegoś tam konsensusu, że za drogie to jest. Więc pewnie na trackingu też doszli do takiego konsensusu, że mało dropi, no to trzeba podnieść ten drop, nie? <laughs> Chyba się pomyliłem.
Wiesz, co jeszcze jest? Nie wiem, czy to zauważyłeś.
To.
Ale
Błędy wszechogarniające?
podnieśli dwukrotnie ilość runek, dusz i tak dalej do enchantu.
A tak, to czytałem, no. To też tak z dupy sobie wzięli.
No, nie było tego przecież.